Jest to ogromna ulga dla mnie, dlatego że jeżeli moja przeszłość zupełnie nie opisuje mnie, a tym bardziej nie determinuje tego, kim ja jestem, to nie mam sobie zupełnie niczego do zarzucenia. To jest po prostu przeszłość, to się stało, to się wydarzyło, no ale co z tego? Każdy popełnia błędy, a ktoś nie popełnia błędów, to jest albo Panem Jezusem, albo samym Bogiem. Ponieważ każdy człowiek popełnia błędy i tutaj nie ma o co się czepiać, bo każdy popełnia błędy. I, i tyle. I to jest ogromna ulga dla mnie, bo bardzo mi zależało na tym, żeby być bezbłędny. Ja myślałem w ogóle, że kurna, no, ja, inni mogą, ale ja jestem bez zarzutu. Ja nigdy żadnego błędu nie popełniłem. Ja tam pieprzenie jakieś błędy. Nie. Właśnie, że nie, kurde. Właśnie, że nie. Bo ja popełniłem całą masę błędów. Popełniłem mnóstwo głupot. Zrobiłem mnóstwo głupot. Ale żaden z moich błędów nie opisuje mnie, ani nie determinuje tego, kim jestem ja. Więc jeżeli ktoś ma zastrzeżenia do mnie, jakiekolwiek, to niech najpierw poszuka belki w swoim oku, potem dopiero zacznie się zajmować drzazgą w moim oku, ok? Jednym słowem, Wszyscy mamy coś sobie do zarzucenia, chyba że jesteśmy Matką Bożą, albo nie Matką Bos- Boską. Matka Boska, kim był Bosek? To jest pytanie. Kim był ów Bosek? Bo ja nie znam nikogo takiego jak Bosek. Nie, nie, nie. Matka Boża. No więc jeżeli jesteśmy Matką Bożą albo Panem Jezusem, albo samym Bogiem, no to wtedy tak bez żadnej winy byśmy byli. Ale jeżeli mamy winę, a mamy na pewno, no to to nie ma co osądzać, a nie ma co oceniać. Bo ja przez bardzo długi czas myślałem sam o sobie, że jestem kurczę zarąbisty i po prostu nikt nie może mi niczego zarzucić. Dopiero przy tej chorobie, którą mam, dopiero po bardzo długim czasie zdałem sobie sprawę z tego, że ja nie jestem zajedwabisty i mam błędy i mam wiele sobie do zarzucenia. Naprawdę. Naprawdę bardzo wiele. Jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o szkołę, jeżeli chodzi o bardzo wiele, bardzo różnych rzeczy. Ja sobie mogę bardzo wiele zarzucić. Ale powiem wam coś jeszcze, że tylko ja sam siebie mogę oceniać i osądzać. Poza mną to tylko sam Pan Jezus może. A poza tym to nie ma nikogo. Bo wszyscy popełniamy błędy. Wszyscy mamy sobie bardzo wiele do zarzucenia. Każdy z nas. Każdy. Powtarzam, każdy. A ja kiedyś myślałem naprawdę, że jestem... Kurczę, każdemu można zarzucić, ale nie mi. Dopiero oczy mi się otworzyły i zrozumiałem, że taki wcale święty to ja nie jestem.
Bo świętość wcale nie polega zupełnie na tym, że nie popełniamy błędów, że nasze życie jest wzorowe, po prostu moralnym wzorem jesteśmy. Nie. To nie o to chodzi. Bo chodzi o to, że pomimo, że spieprzyłeś sprawę, a spieprzyłeś, zaręczam ci, pomimo wszystko wstajesz z kolan, idziesz dalej. A przede wszystkim idziesz do konfesjonału i wyznajesz swoje grzechy. Ja pamiętam moją znajomą, która mówiła mi, a ja się będę żadnego grzechy spowiadać. Co to ma być? Dlaczego ja mam się u niego spowiadać? No co? Żeby co? Żeby później sobie żartował z moich grzechów? Żeby je opowiadał komuś? No mówię, oj, oj, oj. Ty nie wiesz nawet o tym, że istnieje coś takiego jak tajemnica spowiedzi. Jeżeli jakikolwiek ksiądz by się tego dopuścił, to natychmiast zostaje wykreślony z kościoła. A uwierzcie mi, bycie poza kościołem to nie jest żadna duma. Żadna. Tak samo jak mnóstwo jest osób, które szczycą się z tego, że dopuściły się apostazji. Naprawdę? To powód do radości? Nie wydaje mi się. Naprawdę nie wydaje mi się. Ja nie wiem, co trzeba zrobić, żeby to odwrócić, ale apostazja to najgorsza decyzja, jaką można podjąć w życiu. Dlatego też cieszę się bardzo, że nie, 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 nie. Nie przestałem kochać Marty Cox. Cały czas czuję do niej ogromne uczucie, aczkolwiek jej nie znam i bardzo mnie to boli, bo bardzo bym chciał ją poznać, ale zdaję sobie sprawę z tego, że on ma prawo tego nie chcieć, a ja mam w tym momencie obowiązek to uszanować. Właśnie tak. I po prostu Bardzo, na bardzo wiele rzeczy otworzyłem oczy. Przejrzałem w końcu, stanąłem w prawdzie o sobie i zrozumiałem, o nie, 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 nie. Ja taki zajebisty, jak myślałem, że jestem, to ja nawet nigdy koło kogoś takiego nie leżałem. Naprawdę. Zapraszam, polecam Jacek Zagórski, trzymajcie się ciepło i bye, pa, pa. Z Panem Bogiem, pa.
To jaka to rodzina, jaka ona.